Pytania i odpowiedzi, co w twojej głowie dzisiaj siedzi? Pytania i odpowiedzi, co w twojej głowie siedzi?
Dzień dobry, dobry wieczór. W końcu nie wiadomo, kiedy to pójdzie. Radio Anarchia. Pytania i odpowiedzi, co w twojej głowie siedzi. Odcinek 22. Ze spraw organizacyjnych bardzo proszę o subskrybowanie kanału, o dawanie lajków, o komentowanie. Jest to bardzo ważne, ponieważ systemowy portal antyspołecznościowy zwany YouTube tnie zasięgi jak tylko może, szczególnie wtedy, kiedy widzi taki twór jak Radio Anarchia, który sprzeciwia się systemowi, sprzeciwia się zastanym układom politycznym, który sprzeciwia się społeczeństwu jako po prostu jednej z pokłosi systemu. Także bardzo prosimy, bardzo jest to dla nas ważne, żebyście po prostu byli aktywni na tym kanale. A teraz przechodzę szybko do rzeczy. Pytanie numer 1. Czy anarchosocdem jest wynikiem komercjalizacji anarchizmu? Tak, jak najbardziej. Jest wynikiem komercjalizacji w ogóle całego świata. Komercjalizacja wstąpiła w punk rocka, wstąpiła w anarchizm, jest on zupełnie inny niż jego założenia. I co tu można powiedzieć? No można go tylko krytykować albo pokazywać, tak jak Radio Anarchia, inną drogę po prostu. Że jest możliwa droga anarchizmu, kiedy jawnie sprzeciwiasz się systemowi, układom związanym z nim oraz sprzeciwiasz się również no, jego pachołkom, niewolnikom. Gardzisz nimi w jakiś sposób, nie? Ale ta droga jest trudniejsza. Ta droga wymaga wielu wyborów, również brania na klatę ich konsekwencji, czego właśnie anarcho-socdemki oraz anarchosystemowcy nie lubią, nie potrafią zrobić, ponieważ oni wywodzą się ze środowisk takich bardziej lalusiowatych i no widać było właśnie, bo tutaj też będzie pytanie, czy sądzisz o antyizraelskich protestach studentów? No, że sama idea, od razu odpowiem szybko, no, że sama idea protestu jest bardzo dobra, no natomiast no, to, że zostali wyniesieni przez policję i bez żadnej reakcji, tak, na ich barbarzyńskie metody, to już właśnie jest to pytanie, które jest do was i ono się właśnie sprawdza, tak, że tutaj nie możemy oczekiwać odpowiedzi ze strony protestujących, kiedy po prostu no, ich background społeczny jest taki, no, że po prostu takim ciapciaczkiem jesteś trochę, nie? Jesteś ciapciaczkiem, przychodzi policja, wynosi cię i tyle, nie? Natomiast właśnie Radio Anarchia jest skierowane do tych osób, które twardo stoją na ziemi, tak? Silnych, silnych psychicznie, tych, którzy jeżeli policja czy jakieś inne organy represji stosują przemoc, na tą przemoc mogą odpowiedzieć. I właśnie dlatego to Radio Anarchia jest tak jebane przez systemowców, ponieważ jest dla nich zagrożeniem, zagrożeniem dla systemu. To trzeba jasno powiedzieć, nie?
Pytanie numer 2. Czy czujesz się weteranem? Co sądzisz o tym, że zostałeś kiedyś nazwany weteranem ruchu anarchistycznego? No jeżeli chodzi o wiek, to nie jestem jakimś wielkim weteranem. Alfredo Cospito jest ode mnie o wiele starszy i jest anarchistą, i to właśnie tym anarchistą postlewicowym. Także można, fajnie właśnie, że ktoś taki jest, że ten człowiek jest promowany właśnie przez media anarchistyczne, ponieważ człowiek od razu, taka jednostka jak ja, czy wy tutaj ludzie słuchający tego kanału, wiemy po prostu, że nie jesteśmy sami, nie? Że można, że to się udaje w jakiś sposób. Nawet za cenę własnego życia i własnej wolności. Nie? Także tutaj wiek nie ma żadnej różnicy, żadnego znaczenia. Też jest tak, że no ja jestem akurat, mam taką psychikę, że cały czas się chcę rozwijać też intelektualnie i właśnie te nurty wolnościowe, antysystemowe dla mnie są strzałem w dziesiątkę, ponieważ tutaj nic nie jest do końca takie zastane, nie? Tutaj cały czas można coś dopowiedzieć, cały czas można o jakiś tam pogląd się pospierać i cały czas jest, i ten nurt postlewicowy jest cały czas rozwojowy, także dlatego się on tak mi pasuje, nie? Ponieważ tutaj nie ma granic, nie ma krawędzi, o, tak jak właśnie mi mówią cały czas ci tam oponenci właśnie, nie? Że jestem krawędziowy. Nie, to tutaj właśnie w anarchizmie krawędzi nie ma. I tyle. Natomiast no, bardzo łatwo jest powiedzieć komuś, że no co, jesteś troszeczkę starszy, to się nie znasz, czy że jesteś trochę młodszy, to się nie znasz, nie? Jest to po prostu rodzaj dyskryminacji i jeżeli tam niektóre tam z grupek próbują prowokować nas tutaj, naszą społeczność, no to na te reakcje też kiedyś, na te prowokacje kiedyś też odpowiemy, bo mamy też coś do powiedzenia i zawsze mam jakieś argumenty, kiedy ktoś chce ze mną dyskutować, także jedyne, co można zrobić, to na te wrzucane filmiki wyjęte z kontekstów, manipulacje, no to będziemy o tym jeszcze mówić. Kogo nienawidzisz bardziej? USA, Chin, Rosji czy Wielkiej Brytanii? No generalnie każdy kraj jest kompromitacją, ponieważ swoimi granicami, no, które zostały wprowadzone przez system, zniewala człowieka. No. Nie możesz pracować gdzie chcesz, nie możesz żyć gdzie chcesz, nie możesz mieszkać gdzie chcesz, ponieważ tak wynika w jakimś tam urzędzie, nie? Także jest to kompromitacja. Natomiast jeżeli bym był zwykłym takim szarakiem, nie związanym z ruchem anarchistycznym, ktoś by mnie bardziej pytał, kogo z tych krajów nienawidzisz, no to najbardziej oczywiście USA. USA jako właśnie takiego hegemona, jako wytwór kapitalizmu, który się nie udał, jako tych, którzy próbują wprowadzać demokrację na własnych zasadach, pod po prostu karabinem, gdzieś tam z lufą, zabijając niewinne istoty. Tym właśnie jest dla mnie USA.
<clears throat> No i na zakończenie właśnie pytanie z natury politycznych. Czy wymyśliłeś anarchizm, skoro nazywasz się anarch?
Oj, jakie świetne. Ale się ubawiłem. To twój stary takie dowcipy z pracy przynosi? To na komendzie teraz takie dowcipy opowiadają?
No tutaj właśnie mamy przedstawicielkę, czy tam przedstawiciela anarchizmu systemowego. Często tu się wypowiada osoba na sekcji A, na różnych takich innych pseudoanarchistycznych grupach. I co można powiedzieć? No przede wszystkim samo słowo anarch, ksywa anarch. Gdybyś znało historię anarchizmu, wiedziałabyś, o co chodzi. Natomiast to też w ogóle nie jest śmieszne z tym, że skoro Marx wymyślił marksizm, to anarch anarchizm. To jest właśnie taki obraz polskiego anarchizmu. Coś bym chciał, coś mi nie wychodzi, tutaj się zrzucę z kolegami, no, coś tutaj próbuję dowcipnie, no wychodzi z tego trochę słabo, nie? Takie, <laughs> no to jest takie, no niby śmieszne, no ale co, no. No nie, no czerstwy po prostu ten kawał jest, nie? Ten dowcip, czy to porównanie, czy ta metafora, jak zwał, tak zwał. Natomiast właśnie taki właśnie anarchista ciapciak, nie? Tu coś próbuje, tu coś niby, tu tak jest, no, tu karierę próbuje zrobić, no nic nie udaje się. Tutaj z kolegami pójdę tam o 3 w nocy na wlepki, ale w sumie odwołam potem tą sytuację, bo mam lęki dzisiaj, nie? I takie właśnie, i tego typu ludzie właśnie prezentują anarchizm i potem się nie dziwcie, że na samą demonstrację przychodzi 50 osób, potem jest rozbijana przez policję, no bo jak takie tacy osoby anarchizm kreują, no to sorry, nie? Natomiast nie wymyśliłem anarchizmu, mówię o bardzo prostych, już coraz prostszych właściwie doktrynach anarchizmu, żeby właśnie tego typu ciapciaki rozumiały w ogóle, o co mi chodzi, bo <laughs> tutaj jest bardzo ciężko, nie? Bardzo ciężko właśnie studentom jest rozumieć, o co chodzi. Tak jakby czytanie bez zrozumienia. Prawdopodobnie polega to na tym, że oni tam w ciągu, przypuśćmy, doby muszą przeczytać 3 książki. To nic nie czytają, tylko tak skanują tekst i próbują najważniejsze według nich informacje zebrać. Jest to nazwany scanning. I potem tutaj też taki scanning się odbywa, nie? Że usłyszą Konfederacja. Co, Konfederacja? Oja, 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 nie? Także mówię, no dajcie sobie tam spokój już z tym anarchizmem, tam się bawcie te swoje tam mieszkanie prawem, nie towarem, <laughs> czy w ten sposób, nie? Natomiast no, dajcie go robić ludziom, którzy się na tym znają. Niekoniecznie to jesteście wy. Wy jedynie co możecie zrobić, no to życzę wam powodzenia na egzaminach. Dobra. I to by było ostatnie pytanie na dzisiaj. Zapraszam do zadawania pytań. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Niech będzie pokój, wolność i anarchia i przede wszystkim ten kanał jest prowadzony dla osób, które z natury są antysystemowe, z natury popierają poglądy wolnościowe, poglądy, które zbliżają nas do siebie właśnie w ten sam sposób. Pokój.